Lucky Luke. Z Ohio kurz pokrywa twarz. Kapelusz jego dobrze znasz, to słynny Caballero. Ze strachu dziki zachód drży. On rewolweru mistrzem i powala muchę jednym strzałem. Pustynię on przemierza znów. Telefon niepotrzebny mu, to kowboj dzielny, lecz samotny. Lucky Luke nie boi się nikogo. Lucky Luke Daltonów karci srogo. Lucky Luke nie boi się nikogo. Zakazany romans.
Luke, bardzo się martwię. Nie mamy wieści z fortu Greenwood. Komendant nie odpowiada na telegramy.
To ten fort na granicy z terytorium plemienia Łosztatu pod wodzą krewkiego bizona, tak?
Właśnie to mnie martwi. Chodzą słuchy, że w regionie panują złe nastroje. A McAllister nie jest zbyt dyplomatycznym komendantem. Gdybyś tamtędy przejeżdżał, mógłbyś...
Czego chcę? Jestem Lucky Luke. Chcę się widzieć z komendantem.
Proszę wybaczyć, ostatnio żyjemy w napięciu.
Obawiam się, że przyjechał pan na próżno. Okolica jest spokojna jak nigdy dotąd.
A zatem skąd te strzały i tlące się zgliszcza?
E, tak, te strzały to, e, powiedzmy, pamiątka po ostatnich walkach między nami a szanownymi rodzimymi mieszkańcami. Kazałem je zachować, by przypominały, jak cenny jest pokój.
Komendancie!
No? Co? To moja matka jest nie do zniesienia. Smith! Zatrzymaj ją!
To niestosowne, pani McAllister!
Ja się nie kąpię w pani herbacie.
Mamo!
Atakujecie bezbronną starszą kobietę? Wstydu nie macie!
Wracajmy, zanim się przeziębisz.
Nie! Chcę się wyrwać z tego twojego więzienia! A gdyby teraz tu był twój ojciec, nauczyłby cię porządku! Sprałby ci siedzenie na kwaśne jabłko, mój synu!
Cztery dni posiedzisz sama w swoim pokoju.
Czemu nie pozwala pan jej wyjechać? Przecież sam pan powiedział, że w okolicy panuje spokój.
Niech pan się zajmie swoimi sprawami. Smith, zaprowadź tego pana do wyjścia!
Tędy, proszę pana.
Co za typek, nawet ja bym trafił do bramy.
Kiedy odwiedzi pan plemię Łosztatu, zrozumie pan.
Skoro panuje pokój, to dlaczego są tacy nieufni?
Kim ty być? Czego chcieć?
Jestem Lucky Luke. Przysyła mnie biały wódz z obawy, że wypowiesz wojnę jego żołnierzom.
Powiedzieć swojemu białemu wodzowi, że wódz Krewki Bizon być tak spokojny jak niedźwiedź pogrążony w zimowym śnie.
Wodzu, e, wodzu!
Hej! Znowu? Jeśli siwy bizon dalej się zachowywać jak dziecko, zostać zamknięty w swoim tipi bez kolacji!
Siwy bizon być czcigodnym ojcem krewkiego bizona.
To widać.
Siwy bizon się dusić w swoim tipi i żaden smarkaty mokasyn nie mówić mu, co robić.
E?
Ojejku!
O, Krewki bizon nie wiedzieć, co robić ze swoim upartym przodkiem. Słuchać mnie! Bo krewki bizon się zdenerwować, a kiedy krewki bizon się zdenerwować...
Nie będę zakłócał rodzinnej sielanki. Najwyraźniej coś jest na rzeczy.
Cóż za przenikliwość, kowboju.
Lepiej pilnować, żeby siwy bizon nie uciec!
Siwy bizon potrzebować dobrego rumaka, żeby pogalopować ku swemu szczęściu. No ruszać, mój ty dzielny ogierze!
Liczni żołnierze strzec mojej księżniczki. Ale siwy bizon być jeszcze sprawny i zwinny. Ej, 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 zaraz zobaczyć. Ej, ja! Ej, żołnierze musieć się golić znacznie częściej. Uuu.
Bizonie, słyszysz mnie?
Uuu.
Kochanie, jestem tutaj!
Uuu.
Bizonie, przecież jestem tutaj!
Juliet być piękna i młoda, ale mieć kłopoty ze słuchem.
Więc to tak, zakazany romans.
Ach, ty mój bizonie!
Julietto piękna jak dzika kobyła, co galopować przez prerię.
Mam nadzieję, że nie przeszkadzam.
Co ty tu robisz? O tej porze powinieneś spać!
Nie wolno ci się z nim spotykać!
Będę się z nim spotykała. Zresztą planujemy się pobrać, jeśli chcesz wiedzieć.
Pobrać? Mówisz poważnie?
Tak! Ty też się powinieneś ożenić i dać mi święty spokój.
Oczy Julietty rozpalać do czerwoności serce siwego bizona.
A, to nie twoje serce, ale twój obóz zaraz się rozpali do czerwoności!
Mój bizonie!
Miłość dodawać skrzydeł siwemu bizonowi. Eee, skóra Julietty być tak miękka jak sierść pieska preriowego.
McAllister, szykować się na śmierć, a ty wracać do swojego tipi.
Jeśli go zobaczę w pobliżu mojej matki, obedrę go ze skóry!
Krewki bizon ostrzegać, że jeśli ta stara skło zbliżyć się do jego przodka, krewki bizon zrównać twój fort z ziemią.
Powariowali.
Komendancie! System bezpieczeństwa jest uruchomiony i działa. Mucha się nie prześliźnie.
Świetnie, teraz mamusia jest odcięta, ee, przebywa w swoim pokoju.
Wodzu, obóz być teraz szczelny jak skorupa żółwia.
Dobrze. Staruszek siedzieć w swoim tipi. Czas, żeby krewki bizon się trochę zdrzemnąć.
Orzeł, jedziemy, reszka czekamy.
Czekamy. Może będziemy potrzebni.
Udaje twardziela, ale jest taki wrażliwy.
Otwieraj bramę! Muszę ratować żołnierza Ryana.
Eee, żołnierz Ryan? Jak mówi komendant, mam słuchać, a nie pytać.
Dobranoc, mamusiu. Mamusia uciekła!
Porywam cię, mój bizonie. Znamy miejsce, gdzie możemy się pobrać w ciągu godziny.
Konia! Konia! Oddać tipi za konia!
A? No, no, Julia porwała swojego Romea. E?
Zrobię carpaccio z twojego tatusia bizona!
Rzucić twoją mamusię na pożarcie mrówkom! Lubić nadpsute mięso!
Hej, hej! Po co te nerwy?
Pilnuj swojego nosa, Luke!
Nie dajecie mi wyboru.
Jesteśmy wolni, mój bizonie!
Prawie wolni. Masz, trzymaj wodze.
Pani McAllister, ja tylko chcę pomóc!
Aha, jesteś taki jak oni. Nie możesz znieść, że biała kobieta pokochała czerwonoskórego. A? A?
E? E? E?
Teraz już cały świat należy do nas, mój drogi bizonie!
Jedźmy, Jolly. Ratujmy zakochanych przed wariatami.
Nasi bracia pomóc nam wytropić białą kobietę. Czekając na odpowiedź, <laughs> usiądź sobie drzemkę.
Siwy bizon zbiec z bardzo niebezpieczną białą kobietą. Stop. Konieczność ich zatrzymać. Stop. Z góry dziękować moim braciom. Stop. <coughs> Podpisać się Krewki Bizon.
Nie wiedziałem, że rozumiesz sygnały dymne, Smith.
Zawsze miałem talent do języków obcych.
Wodzu, bracia odpowiedzieć nam sygnałem dymnym. Wodzu!
Już ich znaleźć?
Nie. Mówić, żebyśmy nie prać publicznie swoich brudów rodzinnych.
Solidarność Indian już nie jest taka jak kiedyś.
Co daje nam niezłą przewagę, Smith.
Nie wiedziałam, że z ciebie taki szelma, mój kochany bizonie.
Dzięki tobie, Julietto, siwy bizon czuć się, jakby nie mieć siedemdziesiąt pięć lat. <laughs> Most! Piesku preriowy, gdzie ty być? A, tu wisieć. <laughs>
To ty nosisz perukę?
To być taka moja słodka tajemnica, skarbie.
O, siwy bizon odejść do krainy duchów bez skalpu z ogona tchórza.
Nie martwić się, duchy się nie przeziębiać.
<laughs> Tym razem będzie wojna!
Luke, mogę cię o coś poprosić?
Giulietto McAllister, czy bierzesz sobie obecnego to siwego bizona za męża?
Tak!
A ty, siwy bizonie, czy bierzesz sobie obecną tu Giuliettę McAllister za żonę?
Mm, tak, siwy bizon chcieć poślubić pieska preriowego.
Na mocy nadanych i nienadanych mi praw ogłaszam, że od tej chwili jesteście mężem i żoną. Niech świadek podpisze akt ślubu.
Te?
Za dwa dolary ekstra przewiozę was po mieście karawanem.
Nie, dziękuję. Innym razem.
Oczywiście.
Jakie to uczucie grzebać tych, którym się dawało ślub?
Uwielbiam ceremonie pogrzebowe i ślubne.
Wydanie specjalne! Indianie Łosztatu wyruszyli na wojnę! Krewki Bizon zaatakował Fort Greenwood!
O?
Przeczytajcie w wydaniu specjalnym!
Wasi synowie myślą, że nie żyjecie.
Świetnie! Wreszcie dadzą nam spokój.
Co on mówić?
Rozpoczęli wojnę.
A my rozpoczęliśmy miłość.
Inni się nie liczą?
Zgadza się.
Ta podróż poślubna źle się skończy.
Jak to?
Jeśli wasi synowie prowadzą wojnę, nie możecie jeść przy jednym stole, jechać tym samym dyliżansem, spać w tym samym hotelu.
Co on mówić?
Świeżo po ślubie.
Nie pozwolę, żeby te nasze nicponie popsuły nam podróż poślubną!
Odkopać! Odkopać topór wojenny!
<laughs> Zaatakować jutro, a teraz kłaść się spać, bo czekać nas ciężka walka.
Już jako dzieciak mój syn być bardzo kłótliwy, w dodatku być uparty jak stado osłów.
Skoro jest uparty, my bądźmy przebiegli. A więc zrobimy tak.
To dziecinnie proste, Luke. Wszyscy śpią jak zabici.
A ja znaleźć swój ukochany skalp.
Skończyła się amunicja, komendancie.
Wojna toczy się dalej. Celuj broń!
Nie rozumiem. Zniszczyłem cały zapas amunicji.
A my zabraliśmy Indianom konie, strzelby i ubrania.
Jadą tu, komendancie!
Musieć z nimi walczyć bez koni, bez broni i bez fortek, ale musieć walczyć!
Przygotować się do strzału! Ognia!
Pif, paf, pif, paf! Patataj, patataj, patataj!
Paf, paf! A! Dlaczego odpoczywasz podczas walki?
Ponieważ jestem martwy.
Zróbmy coś, bo będą walczyć do świąt.
Pif, paf, pif, paf, pif, paf, pif, paf! Mama!
Tata?
Proszę, abyście natychmiast zakończyli te wygłupy i się pogodzili. Teraz jesteście braćmi, pobraliśmy się.
Moje plemię nie uznawać białych małżeństw.
Więc się dostosuję do waszej tradycji.
A jeśli mój syn dalej się upierać, siwy bizon opowiedzieć całemu światu o pewnym rwącym strumyku, który moczyć swoją nocną przepaskę biodrową aż do wieku...
<laughs> Przecież mój szanowny ojciec nie chcieć kompromitować swojego potomka.
Ja też znam śmieszną historyjkę, która może narazić na szwank autorytet pewnego komendanta. Właśnie taką miałeś minę, gdy zdarzył ci się malutki wypadek.
To głupia tradycja.
Małżeństwo to loteria.
Najprawdziwsza prawda.
Tak, tak, tak. Będzie
Będzie mój! Będzie mój! Będzie mój! Będzie mój!
A skoro teraz być braćmi, czas, żeby wymieszać krew.
Ty pierwszy.
Niebieskie kubraki nie znosić czerwieni, ale ty, Luke, zasługiwać, żeby zostać bratem krewkiego bizona. Luke? Lu- Luke? Luke?
Dzielny, samotny kowboj. Wersja polska na zlecenie Teleton Plus Studio Publishing. Dialogi Małgorzata Kochańska, reżyseria Dorota Kawęcka, dźwięki montaż Jacek Kacperek. Kierownictwo produkcji Aneta Staniszewska. W wersji polskiej udział wzięli Grzegorz Kwiecień, Tomasz Błasiak, Wojciech Socha, Grzegorz Falkowski, Modest Ruciński, Robert Tondera, Janusz Wituch, Cezary Kwieciński, Dariusz Błażejewski, Brygida Turowska, Monika Wierzbicka, Hanna Kinder-Kiss i inni.